W studiu Radia ZET Gold prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie prezydencie, pytania przesłane przez słuchaczki, słuchaczy, na każdą odpowiedź około 30 sekund. Który numer pytania na początek?
Tradycyjnie numer 7.
Siódemka. Czy to prawda, że Michelin nie będzie dostarczać już ciepła do bloków spółdzielni Pojezierze?
Michelin cały czas dostarcza ciepło. Jest to na pewno bardzo ważna firma dla nas, dla mieszkańców Olsztyna. Podpisałem nie tak dawno porozumienie z Michelin o dostarczaniu ciepła praktycznie do roku 2020, do momentu wybudowania ekociepłowni i na pewno Michelin do tego czasu to ciepło dla mieszkańców, naszych mieszkańców Olsztyna będzie dostarczać.
Kolejny numer pytania.
Numer 5.
Piątka. Źle się dzieje z olsztyńską piłką. Miasto może pomóc Stomilowi, bo słyszy się o ciągłych problemach klubu.
Miasto cały czas pomagało i starało się pomagać i na pewno będzie wspierać piłkę nożną. Ja tylko przypomnę, że od roku 2009 w sumie dzięki miastu zostało skierowanych do Stomilu przeszło 10,6 miliona złotych na funkcjonowanie piłki nożnej. Natomiast w tej chwili rzeczywiście są pewne trudności. To, co przedstawił zarząd na Zgromadzeniu Wspólników, było nie do przyjęcia. Piłkę nożną, dzieci, młodzież na pewno będziemy wspierać. Będziemy starali rozwiązać się problem.
Problem Stomilu. Pytania można wysyłać na olsztyn@zetgold.pl. Który numer pytania?
Pytanie numer 3.
Słyszałam, pisze słuchaczka, że w Olsztynie działa darmowa pomoc prawna. Gdzie szukać wiadomości na ten temat?
Tak, takie punkty zostały uruchomione. Wszystkie informacje można na naszej stronie internetowej olsztyn.eu uzyskać. Natomiast najbliżej w centrum miasta na Wyzwolenia w naszym budynku. Pomoc działa od godziny praktycznie od godziny 7:30 do godziny 15 codziennie przez 5 dni w tygodniu. Wszystkie osoby poniżej 25, powyżej 65 roku życia, czy korzystające z pomocy społecznej, czy osoby, które mają również legitymację kombatanta, mogą z tej pomocy prawnej korzystać.
Pytania można wysyłać na olsztyn@zetgold.pl.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.